Na stanowisku drugiego Morskiego Pułku Strzelców możecie Państwo zobaczyć, oprócz armaty przeciwpancernej systemu Bofors wzór żadnego ciężkiego uzbrojenia oprócz broni indywidualnej strzeleckiej. No i możemy na stanowisku drugiego Morskiego Pułku Strzelców zobaczyć armatę kaliber siedemdziesiąt sześć milimetrów produkcji rosyjskiej jeszcze z pierwszej wojny światowej. To jest armata zwana w polskim ar-, polskiej armii i w polskiej tradycji wojskowej prawosławna, jako ze względu na swoje rosyjskie pochodzenie. Chcę tutaj zwrócić Państwa uwagę, bo wczoraj słyszałem w rozmowach na placu, któryś z panów mówił, że te armaty produkowano na licencji, produkowaliśmy na licencji rosyjskiej przed wojną, co jest oczywistą nieprawdą, albowiem nie mówię o tych rosyjskich.